Jest to fragment audiobooka dwadzieścia dni z życia smoka. Bogusław Duda. Dzień pierwszy. Latte i Pueblo. Poranny rytuał hakera Matrixa. Nie mam budzika. Budzik to niewolniczy program wgrany przez Matrix, żebyś przypadkiem nie poczuł swojej wolności. Budzik nie służy do wstawania. On służy do tego, żebyś pamiętał, że nie jesteś panem swojego czasu. Dlatego ja śpię bez budzika i śpię długo, w dzień. Tak, w dzień, bo w nocy pracuję. Kiedy Matrix śpi, ja się budzę. Wtedy, gdy system ma najniższe napięcie energetyczne. Wtedy hakuję go najskuteczniej. Właściwie to nie budzę się sam. Budzi mnie Pipek, mój rudy ratlerek. Mały, uparty, wkurzający i święty zarazem. Mały wojownik, który skacze mi po klatce piersiowej, warczy na niewidzialne i szczeka na archontów, którzy próbują się wślizgnąć przez sen. Dla sąsiadów to tylko pies. Ale ja wiem, że Pipek to czujnik międzywymiarowy. Działa lepiej niż alarm w Żabce. Wstaję, ale nie nagle. Najpierw moment ciszy, zanim otworzę komputer, zanim zacznę pisać, zanim odpowiem komuś na telegramie. Najpierw mój poranny rytuał. I nie, nie mówię tu o jogach, afirmacjach, medytacjach i zapalaniu kadzideł. Mój rytuał wygląda inaczej. Idę do kuchni i robię sobie latte. Musi być z mlekiem, koniecznie. Nie espresso, nie americano, nie zielona herbata z ekologicznych wzgórz Tybetu. Po prostu latte. Lubię ten moment, gdy spienione mleko łączy się z kawą. To wygląda jak niebo nad Terra Infinita. Gładkie, święte, oszukańczo piękne. I tak samo złudne. Patrzę, jak piana opada, jak idealna tafla zaczyna pękać i znikać. To jest moja metafora kopuły Matrixa. Piękna i krucha. Wystarczy jeden łyk. Siadam z tą kawą na balkonie. Widzę Żywiec. Dla kogoś z zewnątrz zwykłe miasteczko. Dla mnie scena Matrixa. Widzę ludzi idących do pracy, do sklepu, z dziećmi, ze smartfonami. Widzę rytuały systemu. I nagle Pueblo. Tak, palę papierosy. Od pięciu miesięcy. I nie, nie mam z tego powodu poczucia winy. Nie medytuję z wyrzutami sumienia. Nie próbuję się oczyszczać. Bo moja esencja nie ma płuc. To ciało jest tylko narzędziem. I jeśli mam ochotę na Pueblo, to je palę. To mój rytuał dymny. Codziennie rano, na balkonie, z widokiem.